Dziś będziemy rozmawiać o prywatności w sieci, o tym, dlaczego nie powinieneś używać przeglądarki Chrome, o tym, kiedy twoja dziewczyna urodzi dziecko i o tym, dlaczego reklamodawcy właściwie nie chcieliby, żebyś do końca wiedział, że coś ci reklamują. Cześć, nazywam się Karol Paciorek i to jest kolejny odcinek Kto wie, ten wie. Dziś o prywatności w sieci, która jest trochę jak pranki na YouTubie, które są nieustawiane.
Excuse me, do you see that bottle?
Ktoś o nich słyszał? Prawdopodobnie kiedyś takie pranki były, ale teraz po prostu już ich nie ma, zupełnie jak twojej prywatności. Chciałbym, żebyśmy prześledzili taki typowy dzień każdego z nas od początku do końca i może nie będzie w stu procentach adekwatny do roku dwa tysiące piętnastego, ale wierzcie mi, że w ciągu najbliższych lat rozwój tych rzeczy, które przedstawię, będzie coraz większy. Budzik. Budzisz się, wstajesz i bierzesz smartfon, który jest bardzo blisko łóżka, chwytasz go, zaczynasz przeglądać internet, Instagram, Twitter i dowiadujesz się, co właściwie wczoraj się wydarzyło. Widzisz zdjęcia, na których jesteś otagowany i prawdopodobnie dokonujesz pierwszych wyborów gdzieś tam na stronach, które codziennie rano przeglądasz. Portale, informacje, które są jakoś tam sprofilowane, zostawiasz pierwsze ciasteczka, akceptujesz je, bo nie do końca interesuje cię, co to jest, ale wszyscy to mają, bo taka jest Unia Europejska, więc po prostu mówisz: okej, rozumiem politykę ciasteczek, akceptuję, albo jak ktoś jest szczery na stronie, to pisze: nie rozumiem, ale akceptuję. Potem ubierasz swój smartwatch. To faktycznie nie jest jeszcze rozwinięte w Polsce, ale wierzcie mi, że technologia ubieralna różnych rzeczy będzie coraz popularniejsza z roku na rok, bo już są zegarki, wy albo wasi znajomi, może nawet jeżeli nie macie jeszcze Apple Watcha, to możecie mieć Fitbit, Jawbone, Pebbla, czyli rzeczy, które już łączą się ze smartfonem i wysyłają informacje o waszym ciele do smartfona, a te wędrują do internetu na serwery ich producentów. Być może jeszcze przed wyjściem do pracy czy na uczelni zrobimy sobie zakupy online, więc zostawimy naszemu najbliższemu sprzedawcy, który dowozi do domu, informacje o tym, co najchętniej kupujemy, jakie to są marki, w jakich ilościach, czy jesteśmy singlem, czy jesteśmy w parą, z kimś w mieszkaniu, czy mamy dziecko, jedno, dwa, czy mamy samochód, czy go nie mamy, czy lubimy bardziej sport, czy spokojny tryb życia i dopiero wtedy, tak naprawdę spokojnie, o niczym nie wiedząc, możemy zbierać się do wyjścia.
Zamknięte. Czy na pewno?
Wychodzisz z domu i myślisz, mm, nic się nie może złego stać w autobusie do pracy, przecież nie używam Google Mapsów, przynajmniej na razie, jadę po stałej trasie, której nikomu właściwie nie mówiłem, kasuję mój analogowy bilet, nic się nie może stać. Ale mm, na przykład jeżeli mieszkasz w Warszawie i masz smartfona, to już niebawem będziesz mógł wykorzystywać technologię, jaką jest beacon, czyli takie maleńkie urządzonka, które za pomocą Bluetooth komunikują się z Twoim telefonem i mogą Ci podpowiadać, że hej, tu jest w okolicy fajny zabytek, albo wow, właśnie przejechałeś obok pizzerii, w której jest promocja na Twoją ulubioną margaritę, więc może zastanów się, czy tam nie chcesz wpaść. Więc tak naprawdę kolejne informacje na trasie przejazdu Twojego autobusu do pracy.
Są. W pracy puszczasz jakiś filmik na YouTubie, no bo wszyscy tak robią, a filmiki na YouTubie mają taką jedną piękną właściwość, poza oczywiście wszystkimi reklamami, które wyświetlają się dookoła, a właściwie w związku z nimi, trzeba powiedzieć, że one nie wyświetlają się losowo. I pamiętam, że jakiś czas temu już pytaliście nas, dlaczego w filmiku, w którym na przykład mówimy o marce, nie wiem, Nivea, albo Philips, albo Gillette, albo Nike, wyświetla się w tym samym czasie dokładnie ta reklama. Przecież YouTube nie odczytuje jeszcze mowy w filmikach, które się wyświetlają. No nie. Ale twórca, kiedy wrzuca filmik na kanał, może wpisać w tagach rzeczy, o których mówi w tym filmiku, żeby lepiej się wyszukiwało. Więc jeżeli w opisie tego filmiku na przykład znajdzie się jakaś marka, brand, firma, to ona, jeżeli ma aktualnie kampanię na YouTubie, może zarzucić sobie takim banerkiem, który będzie się wyświetlał w filmiku. A ponieważ ty oglądasz ten filmik, to system może założyć, że jesteś zainteresowany produktami naszej firmy. I będziemy o tym pamiętać, drogi użytkowniku. Och, będziemy o tym pamiętać.
Why not? Buy more.
A nawiązując jeszcze do smartfonów, które oczywiście mamy w kieszeniach, zwłaszcza te nowsze, mają przecież wbudowaną obsługę głosową różnych komend, czyli możemy wyszukiwać rzeczy w internecie, adresy, firmy. To tak jakbyśmy wpisywali, bo telefon nie analizuje tych informacji sam w sobie, tylko wysyła je na serwery na przykład Google'a. Google analizuje i odsyła nam odpowiednie wyniki, odpowiedzi, adresy, wszystko co potrzebujemy, więc tak jakby podejrzewam, że nie wmazuje ich gumką ze swoich serwerów. Po pracy z lekko styranymi już nerwami wsiadasz do swojego samochodu, odpalasz Google Mapsy, wciskasz dom i
Okay, Google.
Fuck! Wracasz do domu i myślisz, wszystko będzie ok, po prostu pobawię się z moją córeczką, której właśnie kupiłem piękny prezent, najnowszą lalkę, która ma świetną funkcję, można do niej mówić. A ona znajduje odpowiedzi w internecie i odpowiada na głos. A do tego jest bardzo łatwo hakowalna. W ogóle wpajanie dzieciom rzeczy związanych z brandami, markami, organizacjami, generalnie logosami jest bardzo istotne, ponieważ decyzje zakupowe nawet po dziesięciu czy dwudziestu latach bardzo mocno mogą i faktycznie opierają się na tym, co widzieliśmy i do czego przywiązaliśmy się za młodu. Jak inaczej wytłumaczycie to, że przesłodzone soczki Frugo stały się popularne po iluś tam latach, po tym jak już ich nikt nie kupował, albo że właśnie na rynek wchodzi E B. No i do tego jeszcze dochodzą takie drobnostki jak kamera w smartfonie, laptopie, telewizorze czy konsoli, ale o tym już nie rozmawiajmy, choć nawiążę do tego później, bo prawdopodobnie i tak myślicie, że brzmi jak jakaś stara nawiedzona baba.
Świat iluzji, który jest stworzony na planecie Ziemia Przez wibracje i struktury ego ulega upadkowi.
I jestem pewien, że właśnie ktoś z Was teraz mówi: tak, tak, ale jeżeli te firmy nas tak doskonale śledzą i tak dużo o nas wiedzą w ciągu dnia, to czemu ja codziennie dostaję reklamy, które nie są stargetowane idealnie pode mnie, tylko dostaję też różne rzeczy, które nie interesują mnie tak do końca i faktycznie muszę gdzieś szukać w tych ofertach i wybierać to, co jest najlepsze dla mnie. Bo firmy nie lubią się chwalić tym, ile wiedzą i tak naprawdę są całe sztaby ludzi, które pracują nad tym, żeby reklama, która jest nam podkładana pod nos, wydawała się być taka idealnie trafiona, ale bez nachalności. Tak żebyśmy otwierając laptopa i przeglądając Facebooka z tymi wszystkimi okienkami po bokach, czy YouTube'a, czy cokolwiek innego jeszcze w przyszłości nam się przydarzy w rynku reklamowym, żebyśmy myśleli, że to jest
Co za przypadek.
akurat tego szukałem, no akurat tego właśnie teraz, no co za przypadek, ale bez nachalności. A żeby Wam powiedzieć, że to jest prawda, trzeba by się cofnąć o parę lat. Mianowicie w Stanach Zjednoczonych jest sieć marketów Target i do tego marketu pewnego dnia wpadł rozwścieczony pan. Mianowicie trzymał on taką ulotkę wysyłaną normalną pocztą do ludzi z imieniem i nazwiskiem adresata, zaadresowaną na jego córkę i ta ulotka zawierała w sobie reklamy pudrów do pupy, pieluszek dla dzieciaków, łóżeczek i różnych innych akcesoriów związanych z młodymi matkami. Rozwścieczony facet chwycił menadżera i zaczął mu mówić, dlaczego wysyłają takie rzeczy do jego córki, która jest dopiero w liceum. Czy chcą zachęcić do tego, żeby ona zaszła w ciążę, czy co? Menadżer oczywiście przeprosił, facet powiedział, żeby nie robili tak więcej i poszedł sobie do domu. Tylko że za parę tygodni ten sam facet wrócił do sklepu Target, żeby przeprosić tamtego menadżera, na którego nakrzyczał, ponieważ okazało się, że córka od paru tygodni była w ciąży. Jak to jest możliwe? Czy to przypadek?
Nie sądzę.
Przypadki nie istnieją tak samo jak nie ma dobrych decyzji podejmowanych po drugiej w nocy. Otóż sieć Target już od dawna analizowała zachowania konsumenckie i okazuje się, że z osiemdziesięciosiedmioprocentową pewnością sieć Target była w stanie przepowiedzieć, że kobieta za parę miesięcy urodzi dziecko, kiedy ona w pierwszym trymestrze kupowała rzeczy jeszcze niezwiązane z dzieckiem, ale już zajawiające Targetowi, że może się zdarzyć, że ta kobieta właśnie jest w ciąży. Brzmi to trochę przerażająco, dlatego właśnie Target przestał stosować taką praktykę bezpośredniego wysyłania mailingu z totalnie spersonalizowaną ofertą do osób, wobec których stwierdzili naukowo, że prawdopodobnie za parę miesięcy urodzą dziecko. Natomiast oczywiście nie zrezygnowali z wszystkiego, po prostu zmienili taktykę i na ulotkach, które nadal były wysyłane, pośród rzeczy totalnie niezwiązanych z tym, co faktycznie miało się wydarzyć, wrzucali właśnie rzeczy związane z ciążą, czyli śpioszki, łóżeczka i tak dalej, tylko usadzali je gdzieś tam w rogu. O, łóżeczko dla dziecka, jakby troszkę więcej niż w ostatnim mailingu takiej rzeczy, cóż za przypadek. A mój mąż jeszcze nie wie. Dodajmy do tego internet, bo sytuacja, którą opisywałem, działa się jeszcze w czasach, w których czynników do zbierania informacji o klientach było mniej. Teraz jest ich zdecydowanie więcej, a jednak reklamodawcy muszą tak samo unikać bezpośredniego wpychania nam rzeczy do oczu, bo wtedy się po prostu zrazimy.
Smalczyk
Roślinny, tak tu napisali.
Powiem Wam teraz o tym miejscu, w którym Ty, chłopaku, nigdy nie byłeś i Ty, dziewczyno, możesz być pewna, że Twój chłopak nigdy w nim nie był, czyli oczywiście są to strony porno. Najpierw trzeba dać jakiś profil osoby, która jest na tych stronach porno, czyli każdy facet w historii ludzkości. Nie ma jakiegoś dewianta, który siedzi na stronach pornograficznych. Bardzo często to są normalni faceci, którzy mają po prostu wolny wieczór, bo ich partnerka wyszła poza dom i oni stwierdzili, że co mają robić, jak jej nie ma. Odpalają sobie komputer, wchodzą na stronę porno i ponieważ nie ma ich partnerki, to czego też nie ma? Jedzenia w domu. Więc co warto zareklamować facetowi, który siedzi przed komputerem ze spuszczonymi gaciami i nieco umorusonymi rękami? Pizzę na dowóz.
Somebody here order a pizza with extra sausage.
Dojdźmy więc do jakichś wniosków. Po pierwsze, targetowanie reklam i monitorowanie nas nie zniknie, a możemy być pewni, że z roku na rok będzie coraz bardziej zaciskało nam pętlę wokół szyi, ponieważ no po pierwsze dajemy się, podpisujemy te bardzo długie regulaminy różnych serwisów, z których korzystamy, nie czytając ich w ogóle i okazuje się, że faktycznie właściciele tych serwisów mogą monitorować wszystko i mogą sprzedawać nasze dane. To po pierwsze. Po drugie, te nasze dane są taniutkie, w sensie to wszystko, co pozbieramy z Instagrama, z Facebooka, z naszej historii Google'a, z naszych przeczytanych maili na Gmailu, spakowane w taki jeden pliczek i wysłane gdzieś tam w pakiecie bazy danych jest taniutkie, to kosztuje zwykle kilkadziesiąt centów. Po trzecie, najważniejsze dane to są te dane wynikowe, czyli zebrane z wszystkich serwisów, przeanalizowane przez różne komputery i dopiero potem wypluwające taki profil osobowościowy, czyli nie tylko to, co napisałem na Facebooku, na Instagramie, ale na przykład ile przebiegłem z Endomondo, jak drogie rzeczy kupuję, jakim samochodem jeżdżę i tak dalej, i tak dalej. Bo taki profil jest dużo bardziej kompletny i dużo lepiej pozwala na wrzucanie nam adekwatnych reklam w naszych Facebookach. I były już takie badania, w których po samych lajkach na Facebooku algorytm był w stanie sprawdzić i odpowiedzieć lepiej niż znajomi tych osób na pytania związane z tymi osobami. Analizowanie naszego życia i targetowanie reklam pod nas będzie bardziej ambitne z roku na rok. Możemy być tego absolutnie pewni, choćby dlatego, że nie wprowadzono, a przynajmniej nie wiem, żeby już wprowadzono technologię odczytywania rzeczy zdjęć, taką dobrze działającą technologię, która mogłaby przepuścić przez siebie cały nasz feed facebookowy, instagramowy, wszystkie nasze fotki i stwierdzić, że o, chodzisz w butach New Balance, o tym nie napisałeś. Kolejnym wnioskiem jest fakt, że godzimy się na to wszystko, bo po prostu korzystamy z tych serwisów. Ja nie mówię, że to jest złe, tylko już przyjęte zostało, że to jest taka waluta za to, że możemy korzystać darmowo z wielu różnych usług, takich jak Instagram czy Facebook. Poza reklamodawcami, którzy tam są, oni muszą wiedzieć, do kogo piszą, więc my dajemy im dane o sobie, żeby oni się mogli reklamować.
I my to odczytujemy, koło się zamyka, mamy Face'a za darmo, oni mają miejsce do wyświetlenia odpowiednich reklam. Bardzo prawdopodobnie w przyszłości bogatsi ludzie będą w stanie kupować dla siebie prywatność i prywatność właśnie będzie towarem deficytowym, a może nawet luksusowym. Nawet teraz czy dawniej zbudowanie sobie domu na dużej działce z wysokim płotem, z przyciemnianymi szybami, z jakimiś wysokimi drzewami, który odgradzałby nas od świata, było domeną tylko ludzi, którzy mieli więcej pieniędzy. Tak samo prywatność w sieci w pewnym momencie stanie się rzeczą, którą po prostu będzie można kupić. No i ostatnią drobnostką jest fakt, że nawet usługi, które mają nas chronić przed oddawaniem swoich danych, na przykład wyszukiwania z Google, same te dane sprzedają i tutaj przykładem jest firma Ghostery, która oferuje wtyczkę do przeglądarki, w której można wyłączać śledzenie przez kolejne usługi. Okazało się, że ta właśnie firma sprzedaje tym firmom, które blokujemy z dostępem do naszego konta, informacje o nas, więc to robi koło, koło bogactwa się zamyka. I ja wiem, że na pewno większość z Was nie zmieni swoich przyzwyczajeń po tym odcinku, no bo lenistwo zawsze wygrywa, ale gdyby ktoś chciał jednak poczytać więcej w temacie, na dole jest cała masa linków, ale ten jeden jest najważniejszy, ponieważ tam jest lista programów zamienników do tych, których używamy obecnie, na takie, które są bezpieczniejsze, które właśnie nie wysyłają różnych naszych informacji na serwery firm. Dla tych z Was, którym się nie chce tego czytać, szybka piłka, trzeba Chroma zamienić na Firefoxa, a wyszukiwanie przez Google zamienić na DuckDuckGo na przykład, bo to jest wyszukiwarka, która nie zostawia po nas śladów w internecie. I jeszcze pan Glenn Greenwald, to jest taki ktoś, kto zajmuje się bezpieczeństwem internetowym i prywatnością właśnie w Ameryce, tylko trochę w innym kontekście, nie tylko reklamowym, ale takiego ogólnego bezpieczeństwa i monitorowania nas przez rządy, głównie rząd Ameryki. To wszystko zaczęło się robić popularne po jedenastego września, po atakach na Amerykę, kiedy społeczeństwo udzieliło takiego przyzwolenia, żeby można było monitorować internet, oczywiście nie tylko internet, ale między innymi, aby terroryści nie mogli się łatwo porozumiewać między sobą i żeby można było takim atakom zapobiegać. Wszystko spoko, tylko że wspiera to całe monitorowanie internetu cała masa dużych komercyjnych firm, takich jak Apple, Facebook czy Google. I w tym momencie zaczynają się problemy, no bo informacje mogą być wykorzystywane w dobrym celu, czyli monitorowaniu przeciwko różnym atakom, ale też mogą być wykorzystywane komercyjnie, więc tu już się rodzą pewne problemy. I to, o czym bardzo często się w Stanach Zjednoczonych i nie tylko mówi, jest zastanawiające. Mianowicie zwykło się mówić tak: jeżeli nie robisz czegoś nielegalnego, to w takim razie nie powinieneś mieć problemu z tym, że ktoś monitoruje twój internet.
Who are you? I am the architect.
Jak myślę sobie na przykład o wycieku zdjęć celebrytów, który był jakiś czas temu, zdjęć wysyłanych z komórek do iCloud, albo o hakowaniu maili firmy Sony, to wszystko wydaje się być takie odległe, to wydaje się być takie, no jasne, no im zhakowali, no bo to są znani ludzie, to faktycznie miało sens. Mnie to nie dotyczy Ja w moim mailu nie ma nic ciekawego. I tutaj właśnie wkracza pan Greenwald. On mówi, jeżeli czujesz się tak w porządku, że rząd cię monitoruje, nie masz z tym żadnego problemu, to wyślij proszę na mój adres mailowy swoje hasła do wszystkich maili, nie tylko prywatnego, ale też do służbowego i wszystkich po prostu jakie masz. I mówi, że przez ileś lat, jak się tym tematem zajmuje, jeszcze nikt nie był na tyle transparentny i na tyle odważny, żeby wysłać mu. A to po prostu jest inna osoba, która mogłaby wszystko to przejrzeć, tak samo jak ktoś, kto siedzi w N S A.
Reklama, reklama. Pranie mózgu już od rana.
Więc miejcie to w głowie, to już wszystko w tym odcinku. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się już za tydzień oczywiście, a jeżeli ktoś z Was chciałby zobaczyć mnie na żywo, to będę szesnastego maja na Torwarze podczas Orange Video Fest by LiveTube, więc jeżeli ktoś się wybiera, to bardzo się cieszę. W tym roku również prowadzę imprezę, ale z Radkiem Kotarskim, więc mam nadzieję, że też będzie śmiesznie. I jeszcze jedna rzecz związana z social media, różnymi rzeczami, czyli Facebookiem, Instagramem. Właśnie Facebooka ostatnio coraz mniej używam, w sensie coraz mniej jest dla mnie interesujący i coraz bardziej zaspamowany. Mm, używam go w sumie w dużym stopniu tylko do wrzucania odcinków, ale jeżeli ktoś chce się ze mną skontaktować, to najintensywniej używam Instagrama, Twittera i Snapchata. Więc jeżeli jesteście na jednej z tych trzech platform, to tam się możemy spotkać najłatwiej. No i oczywiście jest mój mail, na który możecie pisać, więc tak zróbcie. Ja tymczasem zmykam, zamówię sobie może na przykład teraz do zjedzenia moją ulubioną pizzę. Halo, pizzy!